Dzień dobry. Witam. Oj, ale przelatują te auto bardzo szybko. Ale chmurki. Kochani, miało być tak pięknie, a tu widać troszkę to zachmurzone jest. No. Ale dzisiaj mamy 23 października. 4 dni do spotkania z wami na ulicy Dewajtis w Realu. Będzie wiele, wiele zaproszonych gości. Chyba przyjdzie. I może być bardzo, bardzo ciekawie. Tak, ale to tyle. Teraz porozmawiajmy jeszcze o tej pustce duchowej. Kochani, ja się ucieszyłem, jak wczoraj na zbiórce nam wyszedł właśnie taki temat, że ach, może to pustka duchowa jest przyczyną tej depresji. Jeśli ja się napełnię tak duchowo, to tej depresji nie będzie. Słuchajcie, i bzdura, bo tak samo jak pustka duchowa nie mogła być przyczyną alkoholizmu, tak samo pustka duchowa nie może być przyczyną depresji. Mi się wydaje, że te dwie choroby ze sobą współgrają. Bo ja piję, kiedy piłem, kiedy jestem w fatalnym nastroju i piłem, kiedy byłem happy. Czyli po prostu nieumiejętność przeżywania emocji. I to samo jest w depresji. Ja teraz mam taką wzwyżkę, no to mnie już tak roznosi. Ja już plany na przyszłość kręcę. Mam ręce i to nimi kręcę. I słuchajcie, i wydaje mi się, że już zaraz znowu się spotkamy na Stadionie Narodowym. No to nie. Niestety trzeba mieć 2 miliony dolarów, żeby <laughs> wynająć Stadion Narodowy, albo takie układy jak ja miałem i zrobiłem tam rocznicę na środku Stadionu Narodowego, na płycie. No ale nic, to było, co było, to nie jest i pisze się w rejestr, chociaż To się niesie dalej, nie? To powiem wam, że mnie pomaga to, co zrobiłem. Bo ludzie, jestem wiarygodny, nie? W jakimś sensie. Proszę bardzo. No. I to jest jedna kwestia. Teraz słuchajcie, wracając do tej depresji. No to wyszło mi właśnie, że ta pustka duchowa w żaden sposób nie może wpływać ani na alkoholizm, ani na depresję. Nie? Słuchajcie, czy będzie wiara, czy nie będzie, to depresja też będzie. I tak jak teraz, jeszcze wracając do tej zwyżki, nie? Tak jak teraz mam tą zwyżkę i trochę mnie tam, no, wozi, to powiem wam, że to nie jest dobry stan. Bo ja już bym najchętniej w ogóle przestał chodzić na terapię, na spotkania, no bo jest mi fajnie, tam wiele osób przestaje brać leki od razu. No bo minęła mi depresja, jest dobrze. Ale nie, właśnie ten dobry stan też jest wpisany w depresję i też jest wpisany w alkoholizm. To taka wzwyżka formy, nie? Kiedy nam się wydaje, że wszystko jest okej, nie? O, jak pięknie, jak przyjemnie, nie? No tutaj nie. Tu jest inaczej, nie? Nie pierdolę. Jejku, jejku.
No i dobrze. No. Zapomniałem, że nagrywam. Ale zaparkowałem tak jak trzeba. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Najlepszego dnia i do zobaczyska w realu. Cześć.